O, serdecznie witamy wszystkich hodowców. E, widzimy, przyjechaliśmy dzisiaj do kolegi Tomasza Rumińskiego. Tutaj kolega Andrzej Głazik nas odwiedził też. Zdzisława nie muszę przedstawiać, bo jak się nazywa Zdzisław, tutaj tata, to Tomka, to on tu jest całym gościem, ale tutaj mamy kolegę, co specjalnie czterysta pięćdziesiąt kilometrów przyjechał, tak?
Pan jest ojcem Tomka?
Kolega się przedstawi nam.
Tak. Nie wychował pan mistrza.
Piejko Tomasz, Gniechowice oddział.
Numer oddziału to jest zero
zero czterysta siedemdziesiąt sześć.
siedemdziesiąt sześć i co, wylot wczoraj mieliście, mówiłeś?
Tak, tylko my nie wkładaliśmy, mamy roczne gołębie, także odpuściliśmy.
Ale w którym locie lotuje?
Aha, i sobie tutaj przy, przyjechałeś popatrzeć, tak?
W którym?
No zobaczmy, tak wygląda pasja.
Popatrzę sobie.
Tutaj kolega przyjechał z nami kibicować tylko. Popatrzmy. Tutaj są te gołębniki, do których, miejmy nadzieję, te gołębie dolecą.
Tam było kilku dobrych hodowców.
Mamy tutaj lot w oddziale zero trzysta dwadzieścia sześć Toruń.
Natalią siostrą.
Lot z Neubrandenburga, trzysta osiemdziesiąt kilometrów do mnie.
trzysta.
O ósmej wypuszczona, bo tam padał deszcz trochę na Pasewalku, Szczecinie, ale jak już doleciały, to powinno być już dobrze.
No deszcz padał.
Frekwencja na locie jaka jest? Ile tam gołębi ma, oddział wysłał?
Niecałe dwa tysiące.
Niecałe dwa tysiące, a hodowców ile bierze udział jeszcze cały czas?
Osiemdziesięciu kilku.
I to jest ostatni lot tutaj w oddziale.
Ostatni lot już tak, trzynasty.
Czyli tak, tutaj kiedy byliśmy u Tomka kilka tygodni temu, wtedy mieliśmy lot. Był bardzo ciężki, zapytamy się, bo akurat jak my pojechaliśmy, to zaczęły te gołębie wtedy lądować i stad nie było dużo chyba wtedy nawet, chyba sześć czy siedem sztuk.
A, nie tam, no na noc, ale jeszcze rano doleciały, no chyba dwie sztuki zginęły. W konkursie trzydzieści parę było.
No.
No lot słabszy, bo seria była tam, nie wiem, piąta czy dalsza, ale później już było tylko lepiej.
No lot słabszy, ale ty i tak masz bardzo dobre wyniki w tym sezonie, tak?
<laughs> Ciągle pierwszy. No chyba tak, powinno być dobrze.
To jak tam, ile masz takie mniej więcej, jak już kategorie patrzyłeś tam?
A czy może o cyfrach tam nie mówmy, ale w B kategorii jest dosyć dobry wynik, jeszcze dzisiaj mogą poprawić.
Dobrze.
No i G M P jest dosyć dobry, maraton dosyć, dosyć.
Żeby nie zapeszyć, nie?
Zobaczymy, jakie będą wyniki w tym roku, o tak, nie?
Tak. O.
E, lotując na, na, bo jesteś wielkim mistrzem w kategorii A. Pamiętasz, kiedyś rozmawialiśmy tam chwilę tylko, nie? Mówię, Tomek, na maratonach one też będą latać, tylko zmień program podawania energii. Wprowadzić lecytyny, zmniejszyć niektóre rzeczy i gołębie idą jak pershingi, nie?
O. A ty ile gołębi?
Dobrze, jak to są loty takie około do osiemset kilometrów i one tak z A kategorii tak samo sadzą, kurczę.
Po prostu w tym roku więcej kładłem, tych gołębi nie wstrzymywałem aż tyle, bo ta kategoria aż tak no nie szła super, bardziej ta B lepiej. Nie wstrzymywałem ich, te same gołębie na maratonach tak samo i z pięćset dobrze siadały. Nie?
Tak?
A ile teraz gołębi dałeś na lot? Teraz?
trzydzieści osiem, ale to
trzydzieści osiem. Ale tu zostawiłeś, zostawiłeś dużo chyba, nie?
No wiem, nie?
zostawiłem dużo, bo została część, no parę takich, co podolatywały, ale i tych szybkich gołębi sporo zostawiłem, tych, co, które już nie mogą poprawić, a jedynie popsuć wynik tym, co poszły na lot.
No dokładnie.
Żeby jak już coś usiądzie, to raczej <laughs>
Czyli będziemy, będziesz walczył o poprawienie tego wyniku.
Tak to jest na dzień. Kiedyś konkursy z trzysta
zobaczymy.
No.
siedemdziesiąt trwały dwie godziny, trzy. A dzisiaj patrzę dziesięć piętnaście minut, nie?
Dobrze, popatrzmy. Gołębie tak się spodziewamy, że około godziny pierwszej gdzieś będą, tak?
No po pierwszej raczej.
Koło pierwszej. Będziemy sobie patrzeć. Tutaj dzisiaj mamy, kibicujemy trochę z głębi, z daleka, bo tutaj słońce jest niemożebne, pali.
A co to jest za jeden tam negus siedzi na siatkach?
I sobie po prostu siedzimy w cieniu.
No obcy przychodzi taki.
Tu będziemy sobie patrzeć,
Czy to my się go przegoni, bo on to...
No, no wejdą.
ale będziemy też tutaj rozmawiać sobie, bo akurat mamy, mówię, kolegów tutaj widzimy ze Śląska Dolnego właśnie.
Ja tylko powiem, że ja się w Wołowie urodziłem, nie? A ojciec z Lubiąża pochodził, także to te okolice. Także będziemy sobie mogli tutaj porozmawiać. O.
Co to jest?
No to jest drugi młody Polski, czwarty, nie, piąty w Rnie był.
Czekamy na gołębie. Tutaj w Ciechocinie u kolegi Tomka i sobie teraz po, po, popatrzymy na gołębie. Kolega Andrzej Głazik po oceni,
Oceni.
To jest wicemistrz, Pol- drugi gołąb w Polsce.
pomaca. Ale jaki to jest numer, powiedzmy, bo te gołębie, my dużo mamy zdjęć różnych.
Der.
Derb to jest, to jest, mhm.
sto cztery osiem zero dziewięć.
Czyli jest dwuletni, nie? Nie, roczny, roczny.
Roczny, no z tamtego roku bardziej.
Z zeszłego roku.
A w tym roku jak się spisywał?
Znaczy już w rozpłodzie jest wycofany.
To był po tej podstawowej, z tych złotych par? Nie.
Koledzy, słuchajcie.
Wnuk, wnuk, wnuk.
Drugi gołąb w Polsce się pytam kolegi Tomka, co on, jak w tym roku lata, on mówi, już jest w rozpłodzie. Uczcie się tego. Takie coś trzeba docenić.
Nie lata w ogóle?
Nie.
Nie.
Patrzcie, skrzydło. Bardzo ważna sprawa. To skrzydło to jest sprawa genetyczna. Po, po pierwsze, że gołębie przekazują sobie takie skrzydło. Popatrzcie, to jest jak parasol, prawda?
To, co pokazywałeś wcześniej tam.
Palca nie włożymy tutaj.
Mhm.
A nie ma tej czapki jakiś, nie wiem, go.
To jest gołąb
A to jest po czym?
O, proszę, wszedł.
trochę, no tak pół kilograma w tej chwili nie lata.
Już jest po wnuce tych dwóch par podstawowych moich.
Około sześćset pięćdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt gram ma.
No dużo, dużo mocno.
Jako lotowy, zobaczcie, bardzo, bardzo ważna sprawa. On tutaj ma obojczyki mocno rozsunięte. Tu głębszy gołąb, wysunięty, wysunięty mostek do przodu i potężny mięsień piersiowy. Takie gołębie lecą na fula konkursów, przeważnie. E, nie zawsze szybko, ale ten jest od dziecka szybkim gołębiem. Bardzo szybkim, nie? No popatrzmy sobie, lub, lubicie koledzy oczka oglądać, nie? No szklasz. Szklasz?
No, niech pan go przykrywa, niech go pan przykrywa.
Mogę dalej patrzeć?
Tak. <laughs>
No pokaż gardziołko, pokaż tu.
A tu co jest? Tomek ma
A to wnuk, mówisz, podstawowych, z tych, z tych podstawowych
Za chwilę. A.
Po wnuce tych dwóch par, no.
dwóch, tak, po tych dwóch parach.
No więc yy, ksiądz Kostosz mi podarował tego najszybszego gołębia też, takiego na młode.
Fabera.
I to taki podobny typ był, tylko to było z tej Maria, jak?
Maurice Matevs, to były Denny Mia razy, rodzice to były Denny Mia, Maurice'a Matevsa.
Maurice Mateus? Tak, to one są u mnie te rodzice, rodzice złotego medalisty i prawnuki dwóch brązowych medalistów.
To już są starsze też gołębie, ale Andrzej, ty masz je już kilka lat, nie?
Tak, taką kolekcję utworzyłem, Tomek, ale to coś podobnego jest też, nie? Też o, jaki gołąb napakowany.
No ten oryginał wtedy złoty medal, co zdobył Maurice'a Matevsa, on był chyba niebieski nakrapiany, taki co miał koeficjent jeden zero siedem w dwa tysiące piętnastym roku chyba, na, czy siedemnastym, na piętnastym na Olimpiadzie w Poznaniu, nie?
I teraz poczekaj, Tomek. Słuchajcie, to jest trzecia hodowla, w której widzę, że gołąb z wolierze jest tak.
Tak.
I ma wypukłe worki powietrzne, tu. O, jak piłeczka.
I to świadczy o zdrowiu gołębia. E, w wolierze to spotkałem u Kolemansa w Belgii. E, u Erysia Barcza, gdzie Janseny kupowałem. Z woliery dwunasto-czternastoletnie gołębie miały właśnie tu te worki aż wypukłe. Takie muszą być zawsze zdrowe, nie?
Jak masz je w wolierze teraz, przepraszam, to jakąś specjalną suplementację stosujesz, czy tak lekko?
Nie, normalne karmy i te podstawowe rzeczy dostają.
Normalnie, tak?
Nie?
Mhm.
Byle czym karmisz chyba z primy.
<laughs> No tak. To jest najlepsza z drużyny z tamtego roku.
To jest z tego roku?
Z drużyny G M P, tak?
Z drużyny A kategorii, no.
Nie, A. A, z A, no.
Co mistrza Polski miała.
A kategorii, tak?
No to ona trzy coś miała.
Jaki numer ma ten gołąb? Pokażmy go. Andrzej, poczekaj, numer pokażmy. Widzimy dwa tysiące osiemnasty rok, trzysta dwadzieścia sześć, osiemnaście, trzysta siedemnaście.
Tak.
Mhm.
Młoda samica.
Ona coroczna leciała. No.
Mhm. A to, to się ze starej linii jest.
No to jest z tej pary właśnie. Z podstawowej jednej.
No, bo, bo to co mam od ciebie właśnie, taką też tam kolekcję utworzyłem gołębi, to, to w zasadzie wszystko podobne.
To ojciec jej jest.
Patrzmy teraz, jak gołąb z kategorii A wygląda.
I też już w rozpłodzie jest już odłożony, czy nie? Nie lata?
Nie, nie, nie.
Lata jeszcze?
No to już na ten lot nie poszło.
Za młoda, dwa lata.
Ona ma dobry wynik z tamtego roku do A kategorii, a ten rok ma się tam do niczego nie liczyć, także niech ona w przyszłym leci jeszcze.
Popatrzymy, popatrzymy, patrzymy, uczmy. Jest!
O, mamy też gołębia pierwszego.
Nie, nie, to...
Nie?
<laughs>
Falstart. O Jezus.
Nie, nie, to nie był gołąb lata.
Jeszcze trochę.
Popatrzmy, popatrzmy. E.
Złożył, nie?
Samica, ona będzie nam się nie lubi, jeśli trzyma się, ja staram ją przytrzymać bardzo lekko, ona nie lubi tego. Jest to cecha u gołębi, także jak luźno podaje skrzydło, to są takie gołębie, które latają powyżej pięciuset, powyżej sześciuset kilometrów. A to jest gołąb spięty, zwarty.
I ten ogon ma też, tak jak mówiłeś tam w tym wcześniejszym filmie, co kiedyś rozmawialiśmy.
Ta nie, ta nie. Ona ma w pióro, no bo to jest gołąb, który A kategorię robi.
No to mi właśnie chodzi, ty, czyli tam mówiłeś...
Ale nie powiedziane, że ona nie będzie latała.
Znaczy one z tej pary lecą wszystko raczej.
W maratonie ci zrobi.
Te co włożyłem dalej to no...
Tak, ona ma predyspozycję do, do jako all-round. Bardzo krótkie ramię, bardzo krótkie przedramię. No i to, tego samca zapomniałem powiedzieć. Aż za specjalnie za krótkie nie miał, a się okazuje ma szybkość. To nie jest reguła, że gołąb musi mieć krótkie ramię czy, czy przedramię. Patrzcie, oglądajcie to skrzydełko, bo to takie pokazowe jest. To jest to jeszcze linia Fabry?
Tak, po całej parze od Fabra.
Od ca całej tej pa parze, no.
No Tomek ma takie dwie pary, przypomnijmy, dwie takie pary, nie?
Ja poznaję to, bo od Tomka mam, od Tomka mam kilka gołębi. I tam się to rozrosło, bo to poszedł brat na siostrę, kurwa.
To było siedemset trzydzieści trzy, siedemset jedenaście te samce, nie?
Mhm.
A to jest siedemset trzydzieści dwa, to jest to w sumie trzecia para.
I to z tej ten Faber to były te gołębie tego D, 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 no.
Tak.
Tu są Wadenabele,
Oj,
Ale te były jeszcze
Wickertonsa,
Tomek, to, to na lot powinno iść. O Jezu.
Tieke zero zero siedem, nie? Z tej linii chyba też. Jak się nazywał ten hodowca od tego Tieke?
Deleira.
D L R, D L R, no.
A, nie będę cię męczył.
To jest on młody Kali teraz, to ojciec jest.
Prędzej nas ukończy niż my.
A?
I to jest już ten z podstawowej pary, tak?
To jest siedemset trzydzieści dwa, ta trzecia para powiedzmy.
siedemset trzydzieści dwa. Zdjęcie mamy tego gołębia na stronie?
W sumie ta trzecia para na tą chwilę dała jeszcze na lepsze młode niż te dwie pary. Bo ta była, jej siostra była teraz czwarta w Brnie, druga w Polsce też w kategorii.
Aha.
Rok wcześniej była czwarta w Polsce.
Proszę, proszę, proszę kolego, no takie pierwsze, pierwsze takie optyczne wrażenia, że gołębie siedzą na, na, na podłodze i widzimy, który jest w formie, a który nie. I teraz to tak trzymaj równo kamerę. I teraz patrzcie, skrz...
Chodźmy do, chodź na tą stronę, żeby słońce było trochę. O tak, nie, nie, tutaj, żeby było jaśniej będzie widać. O nie, Andrzej, o tak, o.
Ja tyłem będę się.
Żeby nie, no dobra, ale tak odwróć się troszeczkę, żeby, bo będzie ciemne.
Dobra. Popatrzcie.
O.
I on ma skrzydła, to jest gołąb w, w, w wolierze. Z woliery.
No wierzę, no w rozpłodu.
Zobaczcie. No dobrze, że jest woliery, bo ta samica już tu miała te poduchy i to skrzydło było aż podniesione, nie? Wypchane. Że w formie jest. To tak jak my chodzimy klatę, nie? I szpanujemy, ładne kobietki są, nie? I chodzimy tak ładnie. I te gołębie w formie też tak wyglądają właśnie.
Gdybym była wiedziała, to bym was parę ładnych zaprosiła, żeby mnie pan pokazał.
No.
Jak chodzę.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Propozycja matrymonialna, tak?
<laughs>
No.
E, zaczęliśmy od, od tych worków powietrznych, tak? I tu, tu ma płaskie worki. I teraz dobrze, że on to skrzydło płasko trzyma i teraz patrzcie, co się dzieje. Ja włożyłem mu palec, no, no się wierzga i nie tego. I to skrzydło jest aż podniesione tu. I wtedy to poznajemy na podłodze, na podłodze patrzymy, a to tak, o kurczę, o tego, tego, tego. Trochę wolniej musimy patrzeć, nie? Ale idzie wytypować się stado gołębi, te gołębie pierwsze, co chcemy obstawiać. I no nie jest regułą, że one najszybciej przylecą, ale zawsze któryś jeden, drugi przyleci czołowo. Nie ma mocnych na to.
A Tomek, jeszcze zadam pytanie, bo ty jak, a podstawie tego, co Andrzej mówi, jak ty na przykład, bo ty miałeś, mówiłeś tych faberów, przecież ty go, dwadzieścia trzydzieści sztuk miałeś, tak? Przerzucone. To te pięć par, te, te trzy pary takie, co masz tych, to doszedłeś do tego właśnie taką techniką, jak Andrzej mówił, ta, tak obserwowałeś, czy po prostu patrzyłeś tylko na wyniki?
Znaczy, bo tu mówi o obserwacji już na lot w formie
Mhm.
Słuchaj, to co najlepsze w Polsce i lata bardzo dobrze, to już później nie oglądasz.
gołębi.
On, on musi mieć te cechy już cały czas.
Aha.
Patrzmy skrzydełko, nie? To, to wszystkie gołębie, co oglądaliśmy, to każdy jeden, no, no naprawdę. Zobaczcie, to drugi rząd. To jest parasol. Tu podajemy, musimy podawać super karmę, dobre suplementy, unikać za dużo podawania witamin, nie? Bo później organizm przestaje sam przetwarzać yy, karmy i inne produkty na witaminy.
Za dużo.
O, przepiękny gołąb. On karmi teraz.
Tak, to młode. No.
No, lecimy, lecimy.
Która jest godzina?
Powiedz coś o tym gołębiu sam.
Czyli jeszcze, jeszcze.
No to jest olimpijka, ta siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt za kategorii. Po jej dziecku teraz był też gołąb w drużynie.
A trzysta osiemdziesiąt podzielić na siedem.
Ona miała które miejsce na olimpiadzie? szesnaste?
Już kurczę, nie pamiętam, ale trzecia w Polsce była. No.
Tak, ale to, było, to był ewenement, bo polskie gołębie w kategorii A bardzo rzadko zdobywają pierwsze miejsca.
Z pięć i pół godziny najszybszy gołąb.
Chyba Manfred Bula chyba miał raz, że kategorii czwarte miejsce chyba, tak?
Miał, tak. No to było wtedy właśnie.
To właśnie wtedy, to było chyba to pechowo, co niestety nie odbyła się wystawa ogólnopolska.
Po prostu ją pokazuję, no bo dobrze też młode dzieci, po jej dzieciach wnuki dobrze lecą, nie?
Mhm.
Lepiej nawet niż jej dzieci na to wychodzi w rozpłodzie w tej chwili, nie?
I przypomnijmy, po czym to jest ta podstawowa para.
Po niej. To jest po siedemset jedenaście, sześćset osiemdziesiąt pięć od Fabera, nie?
Mhm.
Z tego łączenia.
No i tak się, wiesz, Tomek, bo podziwiam hodowców z Torunia, mówią, od Tomka gołębie nie lecą. Słuchajcie mnie uważnie. Od Tomka nie, gówno warte są. No to wam powiem. Ja mam od Tomka kolekcję gołębi, gdzie część sprzedajemy, a część, część rozdajemy na sklepy z tych yy, w nagrodę hodowcom, yy, że kupują nasz towar, a nie inny. No i dostają dobre gołębie. Mam pięć hodowli w Polsce, gdzie są twoje gołębie, latają trzy sztuki wybitnie. To się ocierają o najlepsza czuby w Polsce. No ale w Toruniu no, w zasadzie jest jeden mistrz, a reszta to... Mistrzu, trochę proszę szkolenia e, przeprowadzać wśród hodowców na punkcie wkładań, pokazywać gołębie jak mają, no i podarować tak trochę.
No, muszą słuchać, muszą chcieć słuchać. Jak każdy ma swoją wersję, no to...
E, mogę?
Tak, to...
To jest to fabry, tak?
Wszystko praktycznie to są tej, tych.
Tak. No no jest w parze z tym samcem teraz, nie? Też te młode karmi, no.
Z tym pstrym. Uuu, popatrzcie jak podaje skrzydło.
Myślałem, że, u, że piórojad jakiś czy co?
<laughs> A to piórojady może mieć trochę. Patrzcie, jak ona leciutko poddaje skrzydełko. Popatrzcie.
No z pięciu lotów miała wtedy trzy trzydzieści koeficjent w jednym roku. To już jest wynik taki, że...
No naprawdę.
Próbowałeś ją na osiemset?
Nie, nie poszła dalej już. Po olimpiadzie już do rozpłodu. <laughs>
Szkoda.
Rozje- Ta samica ma szansę rozjechać wszystkich. Miałaby. Na długim locie.
A tak zobacz, się tak dobrze sprawowała i do, poszła do karceru, no.
Może jaszcząb by zjadł i...
Jak?
Kto szanuje e, gołębie te super, to zawsze kupę lat, no przecież ty w zasadzie jesteś trzy razy mistrzem Polski.
No właśnie. Nie no, żartuję, ale tak się śmiejemy, no.
W zeszłym roku oszukali ciebie, nie uznali coś, co powinni uznać.
To dwa lata temu.
Ja dziwię się, dziwię się władzom nadrzędnym, że na, do czegoś takiego dopuścili. A dziwię się też kolegom z Torunia, że nie walczyli o ten wynik, bo to jest
Czy walczyli, ale to już się nie dało nic zrobić, no to wychodziło.
Więc to jest chwała dla nas wszystkich hodowców. Toruń. To taki Toruń. Tylko że kiedyś Toruń, ja pamiętam, my żeśmy...
O, przepraszam, to jest bardzo piękne miasto. Ładną starówkę ma, naprawdę. Ja bardzo lubię tutaj przebywać.
Piękne miasto, tak. No i tak jak w całej Polsce Polacy to są dumnymi, dumnym narodem, a hodowcami szczególnie bardzo dobrymi. Popatrzmy tylko na olimpiady, gdzie są nasze gołębie.
Wprawdzie Toruń założyli Niemcy, nie? Ale to już tak przy okazji, nie?
Wszystko wygrywamy. Wszystko już teraz, nie? Już ten nawet Drapa, taki e, etatowy mistrz w kategorii B, przegrywa. Tomek, on z tobą przegrał chyba na olimpiadzie, nie? Z kim on tam?
No ja wam miałem. <laughs>
A to w A miał.
Ale Andreas Drapa ma też w innych kategoriach dużo i dużo gołębi w Chinach, na Dalekim Wschodzie, tam w Arabii Saudyjskiej, tam w tych państwach się sprawdzają te gołębie też często.
No tak.
Ty nie gadaj tak, Andrzej, bo ty też miałeś drapy i ma, czy masz jeszcze te drapy?
Mam drapy.
No.
One rewelacyjnie się sprawdzają.
No właśnie.
No dobra, ale już przegrywa teraz z nami, nie? To jest jedyny hodowca z Niemiec, który, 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 którego no ciężko ograć jest Polakom, nie?
No to, to, to...
Na, nasz, naszym hodowcom polskim.
Ale Andreas też zakupy zawsze robi, on zawsze, tak jak ty mówiłeś, on kupuje najlepsze lotniki, on na to dużo pieniędzy wydaje.
Wydaje dużo pieniędzy na gołębie, nie żałuję.
Tak. Kiedy byliśmy u niego, on mówił, że się cieszy, jak dziesięć procent z tych gołębi to się...
No tak jak Tomek trafił w Fabrę, to naprawdę trzeba się urodzić w czepku w niedzielę.
W niedzielę się urodził? Zdzisław, pamiętasz?
Nie pamiętam.
Blisko niedzieli.
Nie pamiętasz?
Nie pamiętam. W sobotę, w sobotę.
Pamiętasz? Krótko mówiąc, piliście.
Tak, dokładnie.
No, normalne.
Powiedz coś o tej samicy.
To jest samiczka z drużyny, też mistrza Polski, druga w drużynie po tej ciemnej.
A czepek żółty był? Czy jaki kąpielowy, czy taki jaki?
Drugi wynik miała, tak?
Nie, chyba nie, nie
I ona jest po, no po tym
Żółty.
pamiętam.
synie złotej medalistki z Bukaresztu.
Aha.
Teraz jakiego masz gołębia?
Drugi z drużyny do A kategorii.
Jaki ma numer? To jest dwa tysiące osiemnastego roku gołąb, tak?
osiemnaście zero czterdzieści pięć.
osiemnaście zero czterdzieści pięć.
On ma podobną cechę co tamta samica, to luźne skrzydło, nie?
To jest samiec?
Samica.
Samica, no bo właśnie tak patrzę po główce, to mi samiczka wygląda.
Luźne skrzydło. E, dużo hodowców zgłasza się do mnie. Niemieccy nie mogą sobie poradzić ze zwisającym skrzydłem, skrzydłem po locie.
Aha, myślałem, że ze skrzyminem zwisającym. Ci hodowcy.
Masz dziwne skojarzenia natychmiast.
Ale ja, ja o dłoni myślałem, a ty o czym?
<laughs> Krzysiu zawsze ma dobre pomysły. E. No cudo, budowana, wysunięty oboj. To są gołębie takie, ona mogłaby iść na maksa konkursy.
No raczej tak.
Nie?
Też worki powietrzne, tak podobnie wszystko? One mają, Andrzej, bo ty tak, ty, poczekaj, ty masz tak, ty oglądasz już, to jest piąty czy szósty gołąb, to powiedz, one mają podobną typ budowy?
E, zapomniałem, tak. No popatrz. Słuchajcie.
Nie, bo tam mówiłeś, jedne miały te bardzo krótkie przedramię, ramię, teraz...
Nie ma, to tak jak ludzie, nie, nie ma. Bliźniacy nawet między sobą się różnią. E, wróble są jeden do drugiego podobne jaskółki, no dobra, ale one siebie odróżniają, my ich nie. No rewelacja, druga gołąb. No.
To jest ojciec jej. To jest po tej złotej medalistce z Bukaresztu.
O, pokaż tatusie.
To ten mant to jest, poczekaj, proszę, to, to jest siedemset trzydzieści trzy wtedy, tak?
Nie, nie, nie.
Nie.
To jest ojciec tej, to jest syn tej.
dwieście dwadzieścia cztery, ja wiem, który to jest.
trzydzieści trzy numer taki.
trzydzieści trzy, o. Te dwieście dwadzieścia cztery to było takiego hodowcy gołębie.
Ole potwór.
Znaczy to były obrączki u nas no.
Obrączki tylko.
No, nie, nie, można, nie można pokazać tak e, dokładnie, ale zobaczcie, gdzie on ma kość. Jaki potężny ma mięsień, e, mięsień piersiowy, nie? Aż tutaj idzie. To jest gołąb w wolierze.
Tak, tak.
Tak, to samo, wypukłe worki powietrzne.
Cztery lata.
To świadczy o e, dużej wiedzy hodowcy, o odpowiednich gołębnikach, o dobrej wentylacji, nie ma przywiew i tak dalej. Te gołębie na katerek kiedykolwiek ci chorowały?
Hmm.
Nie mogą.
Nic się nie działo.
Tak, tak utrzymane. To jest trzecia hodowla w Europie, gdzie widzę, gdzie widzę gołębie w takim stanie zdrowia. Najbardziej byłem zszokowany u, u, będąc u Barcza, który czy Janseny hoduje w czystości. To jest starszy pan taki. W moim, on jest tak chyba w moim wieku. <laughs> Taki staruszek. No i popatrzmy sobie, co on tutaj ma. Każdy lubi oglądać oczy i skrzydełka.
No nie przesadzajmy, ja wolę co innego. I nie o gołębi, niekoniecznie o gołębi.
Nie kombinuj, Krzysiu.
Żartujemy sobie to tam.
Do swojego, to jest taki gołąb naprawdę.
No to jest właśnie to, że jak ja pamiętam, jak zacząłem się sportem gołębiarskim interesować, to było cechą charakterystyczną hodowców było, jak nosili ciemne koszulki, zawsze mieli białe
To jest fabryk. Fabryk, tak?
To już jest taki trochę zabredowany, dlatego taki może wyszedł.
te plamy tutaj od pych, od pudru tego.
Mhm, mhm.
Tomek, masz tam też, Tomek tak już tak lekko zabielony, Andrzej poszedł na maskowanie.
To jest, to jest e, gołąb, który, który w zasadzie musi dawać gołębie szybkie. Musi, to jest rzadkość.
Ale to są jedne większe, jedne mniejsze, ten trochę jest mniejszy jak na samczyka.
Wielkość na, na Janseny weź. Od e, malucha do takiego potwora jak ten. Ale on pomimo, że jest w wolierze, jest lekki.
A ten jest z dwa tysiące szesnastego roku, czy którego?
A, szesnasty.
szesnasty, czyli cztery lat.
dziewięć sześć dwa trzy. On, on też był w drużynie tej D kategorii, ale już teraz będzie wycofany do rozpłodu już.
Mhm. Ale on jeszcze lata teraz.
No, na pierwszych lotach był, już go wycofałem do rozpłodu. Na jednym locie się zawiesił, przyszedł tam po czasie i już stwierdziłem, że nie będę ryzykował.
Mhm.
Ale latał.
Latał jeszcze.
Latał, latał, bo widzę, widzę właśnie tu po, po mięśniach i po tym.
Jeszcze Tomka się zapytam, bo tak jak rozmawialiśmy kiedyś z Andrzejem, czy w ogóle z hodowcami rozmawiamy o tym zdrowiu gołębi, bo to jest bardzo interesuje, jak już na loty dajesz, to w tym roku miałeś takie sytuacje, jak to często hodowcy mają, że ten trzeci, czwarty lot przychodzi, załamuje, załamanie, załamanie zdrowia następuje, nic.
Nie, nie, to tylko jak pogoda jakaś gorsza jest, gdzieś deszcze jakieś obchodzą.
Czyli one są twoje, tak mają odporność, że nie łapią żadnych infekcji w koszach.
Nie, raczej nie. To też się zapobiega jakoś temu, no to...
Hmm.
Oczka. Te głowy mają do siebie podobne.
No, to też jest po dzieciach tych dwóch podstawowych par, nie? To, czyli wnuk do tych par.
Mhm.
E,
Andrzej za nie mówił, widzę przez chwilę.
to, <laughs> no to z wielką przyjemnością takie gołębie można podtrzymać. Tak szczerze mówiąc, żeby się nauczyć chwytu w ręce, że bierzesz do gołębia i widzisz, że wyważony, że będzie dobrze latał. Ja nie mówię o takim gołębiu z woliery, tylko o lotowanym, wolnym, wolnym e, oblocie lata. E, to musisz sobie chwyt taki wyrobić. I najlepiej zjeździć najlepszych hodowców. Pokaż mi najlepsze gołębie, jakie masz. A ten był czwarty. Same pierwsze pokaż. To, co wracają pierwsze. I po czasie tylko złapiesz gołębia do ręki i widzisz, już czujesz, co to jest. No, nie zawsze gołąb jest w formie, nie zawsze będzie wygrywał, nie? Ma zwyżkę formy i dobrze, jeśli tą formę utrzymuje i lekką zniżkę wtedy, lekko, lekko. To już od hodowcy zależy. Nie może być tak, że idzie, idzie, pierwszy, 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 pach, na dół. Przeważnie wina hodowcy. No dobra, Tomek, gratuluję.
Popatrzmy sobie teraz.
Popatrzymy sobie na, na ten.
Ciekawe, może przylecą zaraz.
Bardzo dziękujemy koledze Tomaszowi, Andrzejowi, że tak nam pokazali ładnie gołębie z omówieniem wszystkich ich cech. Ale teraz popatrzmy jeszcze tutaj. Troszeczkę słońce zelżało, ale czy coś przylatuje? Ja się dziwię, że kolega Zdzisław jeszcze tam przy płocie nie jest, bo on tam zawsze z tamtego kierunku oglądali te gołębie. No ale jakoś sobie tutaj poradzimy.